No widzowie, to jest kolejny odcinek z tej serii. Dziś mamy nieco inne plany na ten film, ponieważ jedziemy na hopy, na których bardzo dawno nie byliśmy. To, podobno tam się bardzo dużo zmieniło, ale ja nie wiem, ja tam bardzo dawno nie byłem, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Elo.
Dobra, to już jestem na miejscu i z kolegą paletę tu kładziemy, bo widzę, że ta hopa wygląda, jakby lotna nie była. Patrz, zróbmy coś takiego, że tu dajmy ją i na zjazd. Że tu takie jakby lądowanie było. Dobra, czekaj, pomogę ci. O, tak. Że jak ktoś tego nie skoczy, to może przejechać. Kurde, myślałem, że to w lepszym stanie jest. Polecę sobie tą małą, zobaczę, bo do tej nie jestem przekonany. Patrzcie, jak to wygląda. Cieniutkie. I no. Przyjechał Max.
Masz picie?
No. Ej, ta, ta jedynka jest lotna?
No, lotna.
Kurwa.
O, dobra.
Wzięliśmy tą paletę i trzeba ją dać, że jak ktoś nie skoczy, to że zjechał. Ale wygląda, jakby lotna nie była. No.
Cukierka?
Co? <laughs> O, dzięki. <laughs>
Jeszcze tam są w plecaku.
O. Ej, to dawaj tą... A, dobra.
Lecisz tą dużą?
Co? Co?
Lecisz tą dużą?
<laughs> No, te, te lądowanie mnie trochę ten...
Nie, bo ją skaczesz sobie lekko i na nią się bardzo nie rozpędzasz.
O.
Widziałeś nasz domek na drzewie?
Mhm. To można naprawić.
Tylko Maksymia spadnie.
A.
Ona jest hit.
Ona dobrze wybija nawet.
Znaczy wiesz, że płyn, płynniejszą zrobić.
To jest taka treningowa. Nie, bo to jest taka treningowa, żeby sobie poćwiczyć, taka byle jaka.
Wiem, wiem.
Skaczesz tam dużo? Leo ją skakał.
Mogę później skoczyć.
Mówię, Leo był na tej wysokości, co nie?
No, gdzieś jakoś tak.
U nas na tej wysokości są hopy.
I daleko poleciał.
Dobra, ej, to pokaż mi, że, sk- że skaczesz.
Na takiej wysokości ja to jestem chyba.
Jak mi dasz kask.
<laughs> Nagrywasz?
No mogę nagrać.
Znaczy nagrasz?
No.
Czekaj, bo...
Dygam się, bo już ja raz na nie poleciałem.
To musisz się przyzwyczaić. Pojeźdź sobie w tym telefon, z tym telefonem, bo on trochę go widać. Jakby ustaw sobie go, żeby...
Czyli bomba jest.
Jest...
Oskar, lecimy pociąg?
Można, ale ja mało na, najpierw skoczę.
Bo gdzieś. Lecimy dużą hopę, tamtą, o właśnie. Trochę się jej dygam, bo ogólnie ona jest spora. Lecimy moim, kurczę, tutaj pieczone downhillem. Ona ogólnie wygląda tak. Mniej więcej jest do pasa jakoś. Paleta jest dodana, żeby w razie case'a nie rozwalić się.
No i ogólnie ona wybija trochę w górę, więc nie trzeba się za bardzo wybijać. Tylko trzeba w miarę mieć rozpęd, żeby ją dolecieć. A rozpęd bierzemy sobie ogólnie z drogi. I się wjeżdża tam do lasku dokładnie. No. Boję się tylko, że ten telefon mi wypadnie, ale jest chyba G. Jest chyba stabilnie. Oskarek tam leci. Trekiem. Dobra. Ja, ale jedźcie trochę dalej, bo jak masz zamiar... Dobra. Lecimy dużo. O kurczę, strzela mi. Przerzutami.
Kurde. <laughs> Kurde, ile tu muszek lata. O, leci, leci, leci. Dycha, dycha. Ła.
Nie doleciałem.
Kejsy, niedoloty, gleby. Dobra, uczcie tego.
Macie zrobić tak?
Muszki mnie gryzą.
Paletę wylądowałem?
Co?
Na paletę wylądowałem?
No mniej więcej. Znaczy nie, tylko na casepadzie tak jakby.
Ale nie poczułem, że skejsowałem.
Tędy środkiem i przejechał.
Ej, Marcela, ty skaczesz?
Co?
To skacze.
Ty skaczesz? Co?
To skacze.
Wiem, a to skacze?
Nie, tam to mam. Może wrzucę do odcinka?
Ja bym tam skoczył.
Ej, jego na miniaturkę jak faka pokazał.
Nie. Wrzucę do odcinka, jak na tamtej małej hopie skakał taki oj, mały Zajawkowicz. Zobaczycie, co to jest zajawa. Ale wrzucę świnki Pepy, które miały po dwadzieścia i piętnaście tysięcy wyświetleń.
Mhm.
No nawet ci mogę zaraz pokazać.
Mhm.
Ty pierwszy czy ja?
Nie wiem. Ty pierwszy leć.
To ja polecę pierwszy, żeby było widać.
Dobra. Czekaj. Zawrócę, zawrócę, czekaj. Leć, leć, leć. A trochę mniejszą prędkość mam niż on. Mam nadzieję, że się nie wywalę, bo prędkość. Uuu. O! A! Co to było? O! To chciałem.
Ale fajnie się to lata, jest tak przyjemne.
No nie wiem.
Jak umiesz, ej Mateusz. Jak umiesz ładnie latać, to
Kiedy przyjedziesz do nas obczaić? Kiedy przyjedziesz do nas zobaczyć?
Mam dużo cukierków, kto chce?
Nie wiem.
Bo ja mam ciur dużo. Tutaj jest małą kieszeń.
O.
Tak nie lubię się strzelania.
Ej, to na sto procent się nie załamie.
Młody, leć stąd! Nie.
Na pewno, bo...
Marcel, leć stąd. Luz, tylko uważaj mi na chipsy.
Dzięki.
Nie, luz, on nas nie wykabluje. Masz tam, siekierę.
To chowa.
Marcel, idź.
Mateusz, co nie?
O, leci, leci, mach.
Ha?
Mateusz tego nie możesz pić.
O, chuj.
Ebie.
Marcel, idź sobie. I tak. Aj, gówno.
Daj tego, ten, tego sigarki. Mateusz,
Skąd wy to macie?
No nie.
Ej,
Oskar, idziemy porobić trochę stuntu?
O kurwa,
Mhm.
Odcinka?
to.
Można. To zaraz jem.
A, tą drugą?
Fuj, mucha mi ją do nosa wleciała.
Ej, gdzie mój telefon?
Uj.
To mam a tam. Nie, ja mam. Kurwa, odpierdol się od moich chipsów, zjebie.
Nie. Dobra. No tak.
Dobrze, że live'a nie nagrywa.
Ej, dawaj, odpal live'a.
Skąd ty to masz?
Odpalaj.
Mówiłem ci, że mogę kupować sobie na luzie.
Ej, jak twój kanał się nazywa?
Tam?
W sklepie.
Tam?
Ej, Oskar, jak twój kanał się nazywa?
Tak.
TeenzI.
T E N Z L?
T, T, E, N, Z, I. Z dużej T i I.
To Oskar nagrywane.
O kur...
Liczymy na ciebie.
O kurwa.
Młody trekowiec. Młody trekarz, no normalnie. Mati, weź swoją kulę.
Ej, nie przewal. Chcesz, chcesz pojeździć?
A bo to twój.
Chcesz pojeździć?
Nie, nie umiem. Czekaj.
Dobra, dawaj.
Oskar, nawet mi nie dawałeś pojeździć.
Dobra, ale on jest lepszy od ciebie w jeżdżeniu.
No właśnie. Nie, nie.
<laughs> Fajnie.
Za duża przerzutka.
Nie, nie. Ej, bo ja, patrz,
Dobra, schodź, Marcel.
Dobra, chodź, chodź, chodź.
tak już.
Trzymasz? Trzymasz się?
Cicho bądź, Marcel, Mateusz. Dobra, Marcel, chodź, idziemy sobie na ulicę. Dawaj, Oskar, jedziemy trochę stąd.
Ale ja mam bardzo dużo tych cukierków.
Dawaj, lecimy na stąd.
Skąd on to ma?
Dobra, chodź stąd. Ej, nie idź tego.
Ej, kolej... Ej, to ma siedemnaście minut już ten, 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 ten film.
Ale przez co ty mi to prześlesz?
Ej, bez kitu.
A mailem, jakbyś przesłał?
Ej, bez kitu.
Mailem mi prześlij po prostu.
Dobra.
No chyba, że tam jest jakieś ograniczenie. Spróbujemy mailem.
Mhm.
Ja po prostu sobie pobiorę te pliki i tam te wrzutki z tych, te takie strzępki też mi wrzuć.
Mhm.
Ja sobie wszystko.
O. Nagrywa się. Czekaj. Nagrywa chyba.
Czekaj, zobaczę tylko.
Wywalił mi się na nogę.
Dobra, lecimy?
Czekaj, nie wiem, czy się nagrywa.
Pokaż, ja zobaczę. Ja zobaczę.
Jest tu takie białe kółko z tym tym, dobra.
Tak, jest, jest, jest. Lecimy na stąd.
Mało widzę, ale...
Teraz ja. Daj Marcel, przejdź.
Jo ty psy.
Kurde. Przejdź, przejdź! O chuj! O, o kurwa!
Ty.
Będzie do odcinka.
No to niezłe szprychy.
Sorry.
Dobra. Czekaj. Pa, jakiś stół.
Będzie do odcinka, będzie do odcinka.
Daję na koło. Czekaj, musi tylko. O, nie.
Haj, obok siebie. Ja nie. Ja nie. Uuu.
To będzie.
No chuj. Nie w przewódkę. Marcel, nic ci nie jest?
No.
Przewódka mi wjechała.
Ej, zrobimy tytuł. Trochę krak, trochę skręci, trochę... Nie, czekaj.
Czekaj.
Trochę skręci, trochę krak, trochę... Nie, dobra. Siadaj Marcel na rower. Ej, ale się
On się pyta, po co to? Tam czy tam? O no, już masz git. Wchodzimy? Wchodzimy. No nie. Ej, nogę oderwałem. Czekaj. Przejdź, przejdź, przejdź. No. O kurde, nie widzę nic w tym kasku i... Ja umiem, ja umiem, ale... Ale chodzi mi o to, żeby na, nadal jechać. Żeby skoczyć i nadal jechać. Ja to umiem, tylko że... Śmierci tu.
Kurde, za mała przerzutka znowu. Czekaj. A ja na dziewiątce. Ej, szybki jesteś. Zaraz. Co? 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 Co trwa?
It seems like we've both been waiting. I've got no more time for wasting.
Normalnie, też czekaj.
I've been searching my whole life, baby.
Uj. O nie. Dawaj szybciej. Marcel.
Do butelki po prostu sika.
Dobra, to już się z wami żegnam, widzowie. Z takim fajnym akcentem. Kończymy ten odcinek. Już każdy wrócił, tylko mój kolega został. I nie ma tu szpadli na tych hopach. Więc no już nie ma co robić, więc za chwilę zawijamy do domu. Dobra, to siema.